Sprzęgło, najpierw na luz.
Sprzęgło.
Uwaga, do mnie i do przodu.
Luz. Pyk.
Łagodna dłoń Zbyszka uspokoiła niejedną kursantkę.
No czwórka, wracasz. Coś sprzęgło, na luz. Raczej nie szarp tym lewarkiem, tylko pamiętasz na luz i do tyłu. Tak mięciutko rób.
Dobra, dobra, dobra.
Jak masz na czym poćwiczyć, to ćwicz.
No raczej, że mam.
Hamuj, hamuj, hamuj.
Raczej, że mam.
Tylko pamiętaj, nie szarp.
Powtórzmy sobie, dokąd jedziemy teraz.
W prawo.
W prawo. No więc jak pojedziemy w prawo, to jakoś trzeba narodowi o tym powiedzieć, tak? No tak.
No tak, tak, tak. Raczej.
I co tam w lusterku było widać?
Migacz. Piękną mnie. <laughs> Nie no, żarcik, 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 żarcik.
Widzę, że skromność to jest twój poważny oręż.
Lubię sobie z siebie żartować.
Piękna, skromna, z poczuciem humoru.
Coś chyba z tego będzie.
Ale z czego dokładnie, Malwino?
Nie no, jak na to, że drugi raz mam sprzęgło wciśnięte, popuszczam.
Sprzęgło.
O, zgasło mi.
A dlaczego?
Brakło pomocnej ręki Zbyszka?
Dlaczego zgasło?
Bo miałam na trójce bieg.
Bo nie wcisnąłeś sprzęgła, pierdoło.
Nie wcisnę.
A nie wcisnąłeś sprzęgła, bo ja ci tutaj pomagam. Ty się podniecasz, że faktycznie jedziesz dobrze, bo wcale źle nie jest. Zupełnie sobie dobrze radzisz, ale pomagam ci w związku z tym, że nie jesteś w stanie tymi buciorami wcisnąć tego sprzęgła do końca. Widzisz, jak ci się pieprzą te pedały? Stop, stop, zatrzymaj.
Już zatrzymuję.
Dobra. Sama, nie pomagam.
O, niedobry.
Proszę bardzo. No.
Czemu tak się... Dobra, jeszcze raz.
No tak się dzieje, bo tam nie do końca dobrze pracujesz tym sprzęgłem. Znowu.
Ale za to buciki pierwsza klasa.
Nie. Czemu tak się dzieje?
Mhm. No bo puszczasz sprzęgło do niczego. Uwaga. Popuszczaj sprzęgło. Dodaj więcej gazu, to może oszukamy to. Więcej, więcej, więcej. O matko, nie tyle!
A czemu to hamuje? Czemu to tak zadziera?
Znowu palimy sprzęgło.
Fuch!
Nie, no tak się nie da, dziewczyno, tak się nie da.
Nie no, co pan robi?
No, próbuję ci zwrócić uwagę na to, co tam, kurczę, masz na tych buciorach.
Proszę, proszę mnie nie dotykać. No ale bez przesady, bez przesady, no.
Czujesz ten swąd? Przecież to na dobrą sprawę, jeżeli byśmy przeliczyli szare na złote,
No ale to... No ale nic się nie stało, znowu proszę nie przesadzać. No kurczę, no nie będzie mnie pan dotykał.
koszt sprzęgła to jest ponad 1000 złotych.
Nie, ja chyba podziękuję, wie pan co? Ja chyba podziękuję. Przepraszam bardzo. Zobaczę, czy tam coś jedzie. Do widzenia.
Do widzenia.
Skąd Zbyszek mógł wiedzieć, że w tym miejscu, gdzie zaczynają się nogi, kończy się poczucie humoru Malwiny? Czasem tak jest, że kursantowi trzeba przekazać wiedzę nie tylko za pomocą słów.